Sol, sol, ja Drabina Pieprzu, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z pokoleń i jak widzicie, jesteśmy w klinice, przed kliniką w zasadzie, ale nasza Ania jest w klinice, mimo że jest niedziela i mimo że obiecywałam sobie, że weekend będzie poza kliniką, ale Ania ten czas y, pożytkuje właśnie o, na to, na wyrabianie różnych przysmaków. Ja już sobie poczytałam, do czego jakiś przysmak służy i powiem Wam tak szczerze, że część tych przysmaków to lepiej ich nie robić niż robić, bo mają różne działania, więc trzeba się wczytać <laughs> najpierw. Ale myślałam sobie tak, bo tutaj mamy odmładzający przysmak, mamy też na poprawę zdrowia, tu mamy środek uspokajający, to tak jakby, wiecie, po prostu obniżyć i złagodzić stres. Kiedy, kiedy ma być na przykład zwierzątko biedne poddane zabiegowi na stanowisku chirurgicznym i mamy też żel stymulujący masaż brzusz, brzuszka. Tu mamy serum relaksacyjne i to chyba wszystko, co nam się dzisiaj udało do południa wytworzyć. I tak sobie myślę, że te wytwarzanie tych y, różnych specyfików pewnie będzie też się wiązało z naszą umiejętnością y, no, bycia weterynarzem, no nie? I wiecie, to na pewno będzie się tutaj zmieniać i przybywać, bo na przykład nie możemy sobie w żaden sposób w tej chwili pozwolić na to, żeby zrobić sobie ten przysmak, który jest, który ma wskrzesić zwierzątka. I dlatego też ja dzisiaj chciałam z naszą Anią pójść na dobre jedzonko do nowego miejsca w nowym, w naszym mieście. Za chwilę Wam wszystko powiem i wyjaśnię, co ja tam narobiłam. Natomiast zanim to zrobimy, to przejdziemy się do konkurencji, słuchajcie. I od konkurencji sobie kupimy ten przysmak, bo oni mają. Tam są już weterynarze najwyższych lotów. My też kiedyś tacy będziemy, więc zapraszam Was już, kochani, serdecznie tam do tej kliniki i sobie kupimy to, co potrzebujemy. O ile będzie oczywiście. A u konkurencji pan się wyraźnie pominął z powołaniem, bo on chyba powinien być miksologiem, <laughs> a nie weterynarzem. No brawo, brawo, tak, brawo na stojąco. To jest pan Ariun, a tutaj mamy pana Minuri, Minori, Minori. Chyba tak się powinno. Ale ja nie wiem, nasza klinika jest ładniejsza, prawda? Prawda, że jest ładniejsza? <laughs> Tak, pójdziemy zaglądnąć, co tam u konkurencji w szafie, ale oni mają wyposażenie, łomatko. No niestety, my tam mamy puste szafy, co też mnie bardzo zmartwiło, chyba że rzeczywiście ktoś już wykupił te przysmaki, które zrobiłam. I tak, mamy baton energetyzujący, chłodniejszy niż to, to mo- mogłyśmy zrobić. Ma też inne, to nie chcę, tego też nie chcę, ty zaczniesz cuchnąć i cuchnąć będzie cały świat. Tego też nie, na poprawę zdrowia to potrafimy zrobić, ale wiecie co, no w sumie moż-, moglibyśmy taki jeden sobie y, jeszcze dokupić. Przy o postarzającym na pewno nie, ograniczenia I Q, ale ten odmładzający jeden bym jeszcze sobie wzięła. To jest ograniczenie I Q gryzoni, zdolności umysłowe do normalnego poziomu. Przysmak z ambrozją, tak! Dwa i pół koła, uuu. Randomizator kup. Ten przysmak działa dokładnie tak, jak ci się wydaje. Podaj go swojemu zwierzakowi, obserwuj go, co wyjdzie z drugiej strony. O nie! <laughs> Środek przeciwstarzeniowy dla gryzoni. No dobra, ale myśmy chciały ten wskrz-, do wskrzeszenia, który nas no trochę kosztował. Zostawiliśmy tu niezłą kaskę naszej konkurencji, ale no cóż. No i jaki słodki! Tak, wiem, będę też chciała mieć pieska, ale wiecie, zaczęłam od kotka, który został teraz sam w domku, więc może ja przejadę najpierw przez domek, żeby się nim zająć chwilę, a potem pojedziemy sobie coś zjeść. Jej, on sobie przyszedł już spać. Ja nie wiem, czy będziemy go niepokoić w związku z tym. No zobaczcie tą kuleczkę malutką. Chociaż wiesz co, tak troszkę mogłaby się pozajmować. Tak, podnieś maleństwo przyjazne, pogłaszcz.
Ah, dag dag. Oh. <laughs>
Przyjazne. Dobrze, daj mu jakiś przysmak. I myślę, że jeszcze sobie zrobimy, że się chwilę pobawimy. Czym, co możemy zrobić, żeby się pobawić? O, baw się wskaźnikiem laserowym właśnie. <laughs> Czy wy też widzicie tego zeza u naszej Clio? <laughs> No to ci <laughs> super wygląda. <laughs> Mam nadzieję, że to nie przeszkadza jej w widzeniu. A, tylko tak chciałam wam pokazać naszą malinkę.
Ah, Nusha Markle.
Tak, przyjechałyśmy tutaj na tą wyspę i tak sobie pomyślałam, że ja tutaj będę eksperymentować, która parcela najlepiej tu mi się <laughs> sprawdzi, bo tak jak widzicie teraz mamy taką parcelę, która jest oczywiście z galerii, postawiona jest to restauracja. Podobno mają mieć tutaj rybki, więc no sprawdzimy. A na spotkanie wybrałyśmy się z Pauliną, a? Tego się nie spodziewałyście. Nie spodziewaliście się tego, powiedzcie. <laughs> Pewnie tutaj miała być, cześć Paula, tutaj już nie jakieś fancy schmancy love, a tu proszę ja was, nic z tego. No ale, o, a to tutaj jest Anna Kornobi, dobra. Poprosimy o stolik. Ja po, tak powolutku, powolutku, słuchajcie, do celu. Właśnie mi się program do nagrywania zaczął, zaczął zacinać. Czy dostaniemy jakiś dobry stolik?
Uh, Dag.
Pan dzisiaj jest nie w humorze.
Yabaganks, Arpanoid.
Jak pan przyjdzie ze swoim zwierzaczkiem do nas, to ja też mogę nie mieć humoru.
Serkin Hankuya.
No patrzcie, jakiś taki niezbyt miły. I co?
Oh, Demise, Lissarak, Zambezi.
Ooh.
Tutaj mamy sobie usiąść. No dobra, a Paula przyjdzie do nas? Coś tam sobie zamówimy. Coś dobrego, no nie? Zamówimy sobie, zobaczymy, czy będą rybki.
Tiru, Swaby.
Czy będą rybki, czy coś do picia byśmy chciały? Jest dosyć ciepło, wiecie, to weźmiemy sobie wodę, nie będziemy tam wymyślać. Ale tak, aha, bo są też sałatki. Mm, <laughs> tu już są deserki. Dobra, nie będziemy deserka brać, ale rybki są. Pstrąg w sosie. O, to ładnie wygląda. Dobra, weźmiemy sobie to i to. I wystarczy. Jakaś pani nam tu trochę przeszkadzała. Będziesz robiła zdjęcie jedzonku?
Maybe Saquinario.
Wodę już wypiłaś. A mogłabyś jeść?
Get up.
Jedz.
Biba Desu.
Myślałam, że nam jedzenie chciała sprzątnąć.
Bibu Plebo.
Dobra, pogadajcie sobie chwilę. Nie zjadłaś wszystkiego, Paula. Dobra, weź tam się z Paulą pożegnaj, ale może jeszcze wcześniej yy, się tulnij do niej. Chyba że wybierzecie się, dziewczyny, jeszcze na krótko tu. Wejdź na górę. Nie wiem, czy razem pójdziecie, czy nie. To jeszcze się nie żegnajcie, dziewczyny. Hej, podobno ty i Maciej przyjaźnicie się ze sobą. No ja myślę, to jest mój kuzyn. Zadzwonimy do babci.
Babciu, gdzie jesteś? O, nasze stosunki się nie najlepiej układają. Rodzinne pogaduszki. Zgadzam się, to wspaniały dzień. Wyjdź, wyjdźmy gdzieś i cieszmy się nim. O, okej. Ale ja tylko wysłałam miłego es em esa radosnego, że fajnie. No to miło mi, że nas zaprosił, chociaż znowu będziemy jeść? To będzie ciężko, tym razem idziemy w deser. Jaki tam deser, Maja? Wyście w parku wylądowali. Czytaj ze zrozumieniem na przyszłość.
Blondie. Vips Wabatabe.
Okej, no dobra.
Hey. <laughs>
Oh, <laughs> Vadish.
Pokomplementuj go tam trochę. Możecie sobie gdzieś tu usiąść. Nie wiem, czy tutaj tak nie za bardzo jest co robić, tak szczerze mówiąc. No ale możecie sobie pojeździć na wrotkach. Przynajmniej trochę kalorii zużyjesz po restauracji. O, ale pani poszła? Wow! To ja myślę, że jeszcze sobie na chwilę usiądziecie. Tak na spokojnie. Jak się da. <laughs> No i może jeszcze tam wrócimy na ten cmentarz. Co wy na to?
Mesoplam. One.
Yeah.
Oh. Fine.
Huh?
Femboy Habanyan.
Oh.
Mm, no tak, oczywiście. Och, ale tak, nie wiem, co on sobie myśli, bo on jest taki, wiecie, bardzo mało otwarty. Może potrzymamy go za ręce. Chcesz się pocałować, laska? <laughs> Tak to zabrzmiało. <laughs> Dobry jestem, no nie? To co, wymienimy się jeszcze raz? <laughs> Nie, status może zmienią, że już po pierwszym pocałunku. I jest już, słuchajcie, za, za pół godzinki będzie północ, więc będziemy jechać.
Super. No to może już kończymy to spotkanie, co?
Malbin Broody. Rudy Vibadeso.
No i jestem! Jestem tutaj pod cmentarzem, nieopodal latarni. No i czekamy, aż wyłoni się tu jakiś duszek. O, już jakiś był. To chyba sowa była. Trochę się boję, ale no, wiecie, tylko trochę, nie? Jestem duża. No nie żeby coś, ale Anka ma czas. To nic, że jutro wstajemy, do kliniki idziemy. Ona sobie idzie powoli. Tak, jasne, wyciągnij sobie jeszcze telefon. Ty masz czas, kobieto, no nie? Wróciłam się z Anką tutaj. <laughs> I jest jakiś kotek, nie przy samym cmentarzu. Anka, obudź się, kotek. Kotek, Anka, kotek. Jest następny, patrzcie.
Prolus Girga.
Flexi jest, Arlo. No jaki słodziak. Jest y, rozwydrzony, rozbrykany i płochliwy. A ty? Patrzcie, jeszcze jedna. <laughs> Księżna.
Buddha Blorid.
O. Łowczyni rozrywkowa, rozbrykana. Flexi, łowczyni płochliwa, broniąca terytorium. Może weźmiemy Flexi, pogłaszcz, tylko czy ona w ogóle będzie chciała jakoś tak bliżej nas być.
Shamagra Soy.
Ona jest bardzo głodna, bo widziałam, że...
Oh. Huh.
Daj przysmak najpierw taki zwykły, nie wiem, czy, czy kotek, który jest duszkiem, może brać takie rzeczy?
Gungane Barovi. Viva. Vimba Glue.
No może, super. Lubi nas chociaż troszkę? Zaproponuj jej przyjaźń.
Yashla.
Czy ona będzie w ogóle chciała przyjąć ją?
Ah, huh. Zafala Pleva, huh?
Tak! Zaprzyjaźniła się! No to kochana, no to nie mamy innego wyjścia. No skoro już to mamy, no to daj przysmak z ambrozją. Mamy drugiego kotka i głodna jest. Zaraz cię nakarmimy. Już wracamy do domu. Patrzcie, jaka Clio jest malutka w porównaniu z Flexi, która nie umie się ułożyć na poduszce, ale też dostałam taki komunikat, że Clio, że Flexi, przepraszam, to łowca lubi wychodzić na dwór i gonić mniejsze stworzenia. No więc okej, zaraz będę budzić Ankę i będę ją prosić, żeby poszła na łowy, ale myślę, że wcześniej, zanim to zrobimy, to ja jej dam przysmak ten, który odmłodzi ją. Kiedyś dogonisz ten ogonek, na pewno.
Flexi stała się młodsza. Flexi w magiczny sposób stała się młodsza, żebym ja takie coś miała dla moich piesków. Uff. Możliwe, że nie będzie już mogła robić tego, co umiała jako starsza kotka. Pamiętaj, by się dobrze nią zająć. Okej, zwierzęta są zaopiekowane. A my już y, może jeszcze wcześniej zapłacimy rachunki. Wsiadamy w samolot <laughs> i wybieramy się do naszej kliniki Różowej Łapki. Jej! Co fajnie lewituje tutaj ta kaczuszka, zobaczcie. <laughs> Tak, wiem, jesteśmy już na miejscu, więc moja droga, podchodzimy sobie tutaj do drzwi naszych i w międzyczasie dzwoni Paula.
Swibip. Ah.
Co tam się stało, Paula? Co, o czym chcesz z nami pogadać?
Sipane Fra.
Że dobre jedzonko było razem?
Levite Banu. Walake. Lamina Quar. Valmip. We.
Musimy to powtórzyć, moja droga.
Ooh, Zab.
Jak to psiapsiółki, kuzyneczki.
Panaru Jasapa. <laughs> Bernia Hispalip.
No, bardzo mi miło było się z tobą zobaczyć.
Levite Banu.
Co tam u ciebie?
Bedoy Bafala Kadib.
Jakaś miłość na horyzoncie? Wszystko mi opowiesz przy naszym spotkaniu. Dobra. A my tymczasem otwieramy. No jest trochę późno, ale też wczorajszy dzień był bardzo intensywny i chciałam, żeby ona się w miarę dospała. Więc tak, kochani, generalnie zobaczcie, mamy dwadzieścia osiem osób, dwudziestu ośmiu klientów, więc całkiem nie, nieźle. Napełnij jeszcze miseczkę, moja droga. Napełnij te pojemniki.
Oh, Amudia.
No ja wiem. Chodź, chodź. Ponapełniaj tam, żeby zwierzaczki miały co jeść, które do nas przychodzą. O, mamy już pierwszego pacjenta z takim noskiem jak Rudolf. Czerwononosy. <laughs> Zobaczcie. A mój piesia się boi tego. Czy to się nam zepsuło? Czekaj, wyrzuć śmieci. Nie ma na to czasu, ale trudno. Dobra, ten pan był pierwszy z tego, co pamiętam, no nie? Więc powitaj ciepło.
All right. Lenarga Mibi Shui Bao.
O, kolejny Rudolf przyszedł, czerwononosy.
Uh, Veronoi.
Uh-huh.
Hueva. Farsakov.
No nie żeby coś, ale mogłabyś zacząć pracować. Liczy jest chyba chory, nie wiem, co się z nim dzieje, ale na pewno nie jest to nic dobrego. Czy może mu doktor jakoś pomóc? Może. Zapraszam do mnie, do mojego gabineciku.
Ah.
Już wiemy, okej. Leczenie. Co się stało? Daj przeciwgrzybi. Dobra, już.
Apawini.
No dobra, zaglądnij tam jeszcze, może coś wypatrzysz.
Gazipano.
Dlaczego Klara nie, nie leczy?
Oh.
Klara, gdzie ty jesteś? Aha, ona chyba była śmieci wyrzucić. Jest! Super, no to od razu możesz, moja droga, wystawić rachunek. Widzę, że się nie da tu, to może się da tu. Dobra.
Kubu Koiba? Mm.
Czasami trzeba klikać na zwierzaczka, a czasami na właściciela.
Wadisa.
Teraz ta pani, nie?
Mupi.
Chodź.
Blifna.
Od już cztery gwiazdki, słuchajcie, widzi.
Turfna.
W naszej klinice.
Ah.
Może jakąś połóweczkę dzisiaj się uda zwinąć. Byłoby miło.
Yishla. Yinishu.
A to się, kurczę, zepsuło się.
Oh, Luba.
Pucio wygląda ostatnio jakoś nieswojo. Czy może pani doktor przebadać? Może. Zapraszam do gabinetu. Klara, obudzisz się wreszcie. Zawsze zaczynam od mierzenia temperatury. Jak widać, jest niska. Sierść zmierzymy. Zmierzymy, tak. <laughs> Zobaczymy. I mamy to, kochani, mamy to, czyli dajemy przysmak.
Kenda.
Dużo miłości.
Dorna.
I wręczamy rachunek oczywiście właścicielowi.
Ah.
<laughs>
Lena. Oh, Skipa.
Proszę nam wystawić tutaj wyższą ocenę, jakąś czwóreczkę, co?
Yubina Alfonso. Amu. Bon and Gravi. Oh,
Sima o imieniu Tomasz Fiołek. No ale ja cię nawet nie znam.
Gibbs. Oh, E.
Dobra. Okej, idziemy do kolejnej pacjentki. Powitaj ciepło psa. Pa- pacjenta. <laughs>
Uh, Baranoy.
Psa też, ale ona przychodzi raczej z kotami.
Cueva. Barsakon. Cueva.
O, tutaj jest wszystko ok, dobrze. Czyli nie jest ostatnio sobą. Coś chyba jest nie tak. Czy może ją doktor zbadać? Może.
Oh. So so. Oh.
Ah.
Rochi. Monkla.
Gdzie jest Chili? Chili! Tu jestem. Chodź, Chili, chodź. Rudolfie, czerwononosy.
Yes.
Patrzcie, Klara niby przyjęła pacjenta i niby go wyleczyła, ale przebrała się w swoje ubranie i jak nic idzie do domu.
Oh, Flazzle.
Patrzcie.
Kimlu. Red giraffe.
Co jest? Rozpocznij badanie.
Ona sobie przyszła tu potańczyć. To nic, że Maja mi wszystko gwizdnęła, jak ja sobie potańczę bez głośników. No nie, no po prostu masakra jakaś z nią. Klara, ogarnij się, kobieto. Jesteś w pracy, jak możesz się tak zachowywać?
Kresquarb!
Co ci jest? Wezmę się w garść i przestanę popełniać błędy. Zeszłej nocy po prostu kiepsko mi się spało. A wiesz, jak mi się źle spało? Wiesz, jak było mi źle? Weź jej opłać może jakieś krótkie szkolenie.
Yishla.
Yibs.
Rinishoop.
Szkolenie poza miejscem pracy. Będzie bieg z przeszkodami. Proszę nie odpowiadać, niech to będzie niespodzianka. Okej. A tymczasem bierz się do roboty, a my się zabieramy za tą panią. Choć wystawimy rachunek. Odeślij pacjenta.
Ah, Fibna, Fina.
No nie wiem, to chyba nie było... O, <gasps> obniżyłam sobie, tym nie wolno odsyłać pacjentów. Dobra, będę... Zapamiętam to. Idzie kolejny. No dobra. Mamy kolejnego pacjenta. Nieco chyba zestresowanego, chociaż nie, niekoniecznie. Więc już zakładamy kartę, już będę wiedziała, że nie wolno odsyłać. Badanie.
Oh, Koya.
Temperaturka. Uuu, tam ktoś jest na horyzoncie fajny. Słuchaj oddechu.
Uh.
Jest leczenie.
Ah, Stephanie.
Ale jakie leczenie? Przysmak, dobra.
Yep.
Powitaj ciepło kolejnego pacjenta.
Mitzel.
Już nie wypraszamy, trudno. To trzeba posprzątać, cholipka. Klara, miałaś się ogarnąć, a badasz już te zwierzę biedne już więcej niż ja chyba. Blue, I'm blue, da ba di di. Nie wiem, co się z nim dzieje. Na pewno nie jest to nic dobrego. No dobra, chodź.
Shemaya.
Nawet pięć gwiazdek już nam wręczyłby. Jeszcze nie mamy pół. Myślałam, że pół było, ale nie ma.
Moyanaya.
Badania. Może inaczej. Uspokój najpierw. No, uspokój go.
Yatsel.
Wa.
Yakinarb.
No brudno jest, no przepraszam cię, no ale tak się jakoś stało, że niestety, ale nasza Klara nie domaga dzisiaj.
Shana we
Narble.
Shana we Palingo.
Spino. Ah, Trip.
Obejrzyj kartę.
Shana we Palingo. Yamiz.
Zmierz temperaturę.
Ah, ah. Huh. Urabao. Uh-huh. Oh, Balanib. Ooh.
Zbadaj tu jeszcze.
Bipitan. Kubep.
Obejrzyj sierść. Pan jest zadowolony chyba. A pani chyba nie zapłaciła. Ta się znowu przebrała. No dobrze, no to teraz robimy leczenie.
Dolphus Bravuda. <laughs> Bombador.
No. Choroba wyleczona. Jej! Wystawiamy rachunek. I zaraz to wytrzemy. No patrzcie, ona jeszcze nie skończyła leczenia tego.
Oh, Yoyim.
Albo skończyła, tylko nie wystawiła rachunku. No cztery gwiazdki nam daje, jak nic. My teraz ładnie posprzątamy. Tu wytrzymy, albo może zacznie, zacznij sprzątanie. O, tak.
Vinaya.
No idź, idź wystawić rachunek. I,
Ribus.
Oh.
Huh.
i zabieramy się za kolejnego pacjenta. Nie, już nie mamy więcej pacjentów. Jest dwudziesta pierwsza, więc wracamy zaraz do kotków. Okej, więc nie, nie, nie będziemy już wpuszczać kolejnych pacjentów, ale mogłabyś tam to ustrojstwo jeszcze, kochana, puścić. Na wszelki wypadek, żeby nam ładnie wszystko doczyściło. I poczekamy, aż nasza Klara się upora z piesiem. No nie wiem jak, ale nie udało mi się niestety. Mm. Co? Należne wynagrodzenie? Aha, dla tej. Zawsze zapominam, że trzeba płacić. Ale no kurczę, trochę głupio, nie? Bo, no bo to też, żeby ta połówka chociaż nam tu przybyła. No trudno, idziemy, kochani, do domu, zamykamy i wracamy do naszych kotków i kładziemy się spać. I jak ruszyło nasze maleństwo. Clio, słoneczko nasze. Czy ona tam może wchodzić do środka?
Schmezel Tombra.
Ojejusiu.
Ooh, Jarina.
Co robiłaś cały dzień?
Me. <laughs> Aw.
Bawiłaś się ze swoją nową psiapsi?
Shorg.
Dobra, nakarm ją.
Oh, Dolphus Polcam.
Przyjazne.
O matko, jaka ona jest słodka.
Mayboof.
Chcesz przysmaczek? <laughs>
Oh, <laughs> Polyphony Bahana.
Ojeju, jeju. <laughs> To jest słodziaczek. Dobra. Sej, wyszczotkuj. A bo to jest kuwetka. Ale się szybko jorgnęłam. <laughs> A to jest kuwetka i ona jest, słuchajcie, samoczyszcząca kuwetka. Uuu, ja widzicie, sama nie wiem, co ja ściągam z tego internetu. Dobra, moja droga, ty musisz koniecznie się załatwić. Zjemy sobie coś tam, jakieś resztki. No i będziemy się kłaść oczywiście spać. Chociaż może zanim się położymy, to zawołamy, żeby nasze maleństwo poszło spać. I kochani, no w tym momencie będziemy się już żegnać. No i taki widzicie kolejny odcinek z kolejnym nowym kotkiem. <laughs> Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście, kochani, że lubicie naszą Anię i jej klinikę weterynaryjną. Zobaczymy, co przyniesie kolejny dzień, kolejne przygody w psach i kotach. <laughs> Sul, sul, odrobina pieprzu i pa, pa!